Pan poseł Armand Ryfifiński z twojego ruchania, to znaczy z jego ruchania. Bardzo proszę.
Panie Sejmie, Wysoki Marszałku, pragnę z tego miejsca w imieniu Klubu Parlamentarnego Twojego Rucha zaapelować o to, aby kobiety w polskim Sejmie wyglądały jak prawdziwe kobiety. Tak, reprezentują w końcu organ ustawodawczy kraju aspirującego do cywilizowanego i postępowego, nowoczesnego. Tak, rozglądam się po sali sejmowej i właściwie nie widzę tu kobiet. Same gładkie, bez zarostu oblicza, czyli typowe męskie twarze. A gdzie zarost? Gdzie broda, wąsy? Czy wszystkie posłanki hołdują średniowiecznym tradycjom i wzorcom kobiecości? A trzeba było popatrzeć, jak dziś wygląda nowoczesna i postępowa kobieta. Trzeba było oglądać festiwal Eurowizji. Dlatego z tego miejsca chcę zatem panie posełki zawstydzić. Ja zapuściłem brodę i proszę, teraz jestem bardziej kobiecy od was. Dziękuję bardzo za zrozumienie. Aha, jeszcze dodam tylko, że jedyną prawdziwą kobietą w Sejmie jest Anka Grodzka, bo przestała się golić.